Jesteś tym, co jesz. Jestem przekonana, że każdy z tutaj obecnych słyszał to powiedzenie przynajmniej raz w życiu. I przyznam się Państwu, że w pełni się z nim zgadzam. Jestem człowiekiem nauki. Tym samym rozumiem, co stoi za tym sloganem. Pokarm, jaki spożywamy, jest rozkładany na drobniejsze to cząsteczki, potem wykorzystywane przez nasz organizm do funkcjonowania. To rzecz oczywista. Ale człowiek to nie tylko fizyczna powłoka, prawda? To też wewnętrzne ja, to świadomość, to dusza. Naukowcy i badacze dalej nie wiedzą, gdzie są w nas osadzone, ale je też musi coś budować. Dlatego zamiast jesteś tym, co jesz, wolę posługiwać się jesteś tym, co konsumujesz. Bo to właśnie rzeczy nieuchwytne budują nas, a nie nasze ciała. Muzyka, literatura, ludzie, sztuka. Nie możemy tego zjeść, ale konsumujemy to na co dzień. Rozpoczynając dzień smutną muzyką i książką Dostojewskiego czy Nietzschego, ciężko będzie nam wejść w niego z uśmiechem. I idąc za ciosem, przyjrzyjmy się naszemu otoczeniu, osobom w nim. Niełatwo jest pozostać pozytywnym wśród pesymistów, ambitnym wśród zrezygnowanych oraz zdrowym pośród chorych. Oczywiście, nie zawsze mamy wpływ na to, z kim przebywamy oraz czym się otaczamy, ale jeśli możemy, to zmieńmy to w imię własnego dobra, bo z biegiem czasu, nieuchronnie, nasze otoczenie staje się częścią nas. Tutaj mój apel. Drodzy Państwo, z rozwagą wybierajmy to, co jemy, jak i to, co konsumujemy. Dziękuję.